Joanno, czym jest TotalnaBiologia w najprostszych słowach dla kogoś, kto nigdy o niej nie słyszał?
TotalnaBiologia to metoda, która w prosty sposób wyjaśnia, jak nasze emocje, przekonania i historie rodzinne wpływają na zdrowie. To taki brakujący most pomiędzy psychiką a ciałem. Dla mnie to wiedza, która potrafi zmienić życie, bo zamiast walczyć z objawami, daje nam zrozumienie ich sensu i drogę do uzdrowienia.
Dlaczego właśnie teraz warto zrozumieć, jak emocje wpływają na nasze zdrowie?
Bo żyjemy w czasach, w których stres stał się normą, a ciało woła o uwagę coraz głośniej. Emocje nie znikają, one materializują się w ciele. Świadomość tego daje nam wolność, sprawczość i możliwość wyjścia z przeciążenia. A teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy zrozumienia siebie.
Kogo zaprosiłaś na kongres? Co sprawia, że to wydarzenie jest wyjątkowe?
Na kongres zaprosiłam osoby, które realnie zmieniają podejście do zdrowia, praktyków, wykładowców, ekspertów pracy z emocjami, ciałem i podświadomością. Każdy z nich wnosi swoją perspektywę, doświadczenie i serce. To nie będzie kolejny wykład, to spotkanie ludzi, którzy żyją tą wiedzą i pracują nią każdego dnia.
Jedną z zaproszonych osób to niezwykle znana postać, która wpłynęła na kierunek totalnej biologii. Może zdradzić, dlaczego jej obecność jest taka ważna?
Gościem specjalnym naszego kongresu jest Rainer Korner, uczeń doktora Hamera, twórcy nowej medycyny germańskiej, odkrywcy pięciu praw natury. Po raz pierwszy Rainer Korner będzie w Polsce ze swoją książką Uzdrawianie biologią. Jest to piąte wydanie tej książki w ostatnich latach. Biały Kruk, będzie ona miała swoją premierę właśnie na kongresie, a Rainer Korner wygłosi dwa wykłady w nurcie nowej germańskiej medycyny.
Co chciałabyś, żeby uczestnicy wynieśli z tego kongresu? Jaki ma być ich największy wgląd lub przełom?
Chciałabym, aby każdy uczestnik wyjechał z takim poczuciem, to ma sens, ja mam wpływ na swoje zdrowie, żeby każdy zobaczył, że ciało nigdy nie działa przeciwko nam, tylko dla nas i żeby ten kongres stał się takim momentem przebudzenia, takim swoistym aha, które zmienia sposób patrzenia na siebie, na relacje, na zdrowie i na całe życie. Zapraszam serdecznie.